Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja się nazywam Radek Kozieja i chciałbym dzisiaj krótko pokazać Państwu możliwości modułu CAPEX, modułu planowania inwestycji kapitałowych i wydatków kapitałowych, jednego z naszych flagowych produktów wspierających planowanie i budżetowanie, czyli platformy Infor Dynamic Enterprise Performance Management, w skrócie D E P M. Dla przypomnienia i tła tego, co będę dzisiaj pokazywał, D E P M jest platformą, systemem, który umożliwia pełne wsparcie potrzeb kontrolingu i przygotowania zarówno rozwiązań od strony planowania, budżetowania, zarządzania strategią, po rozwiązania konsolidacji finansowej, analityki, raportowania czy business intelligence. Wszystkie te komponenty wchodzą w skład systemu, a dzisiaj chciałbym się skupić na jednym z mniejszych modułów, ale ciekawych, ponieważ one często są, te, te elementy są zaniedbywane i w, w trakcie tworzenia systemów budżetowych planowanie kapitałowe jest traktowane jako coś, co dzieje się gdzieś tam z boku, a wydatki kapitałowe często idą bocznym torem, jakimiś Excelami, czy, czy oparte są jakieś inne reguły niż standardowy proces budżetowania wyniku czy planowania, czy planowania wyniku. Moduł Capital Planning, jeden z modułów D E P M-a, jest dostępny w paru opcjach i można go wykorzystywać na różne sposoby. Ja chciałbym na początek pokazać, w jaki sposób jest skonfigurowany, żeby wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Wchodzę w, jako administrator, to jest okienko administratora czy menadżera samego procesu budżetowego i jestem w stanie w jednym z planów podrzędnych D E P M-u, czyli Capital Planningu, obejrzeć opcję konfiguracji. Podstawą, podstawą konfiguracji całego modelu capexowego są kategorie aktywów, czyli jakie kategorie mamy dostępne i jakie są parametry danej kategorii z punktu widzenia wykorzystania ich później w procesie budżetowym czy w procesie raportowym. Widzimy całość wymienionych, czy dla tego cyklu, dla tego obszaru wymienionych kategorii kapitałowych czy kategorii aktywów. Możemy je aktywować lub dezaktywować, czyli tak jakby ta konfiguracja może być dużo szersza i ona może obejmować też elementy, których nie chcemy używać w danym momencie. Możemy do każdego z takich elementów przede wszystkim przypisać rodzaj amortyzacji, bo z nią, za nią ciągną się wszystkie inne konsekwencje finansowe wprowadzania wartości dla takiego, dla takiego środka trwałego czy dla takiego wydatku kapitałowego, bo możemy wybrać różne metody amortyzacji przypisane w systemie.
W tej chwili, w tym cyklu i w tej wersji, którą ja dysponuję tutaj jako administrator, mam metodę liniową przede wszystkim, ale metodę degresywną czy sumy cyfr lat. Możemy używać metody amortyzacji ilością, wielkością produkcji. Wiele elementów możemy rozbudowywać taką, taką strukturę o to, żeby tak jakby dawać dodatkowe elementy, dodatkowe elementy związane z możliwością innych metod amortyzacji. Możemy wręcz przypisać formuły, jeżeli to jest jakaś nietypowa metoda. Najczęściej oczywiście używana jest, szczególnie z punktu widzenia planowania i budżetowania, metoda liniowa. Przypisujemy okres amortyzacji, bo on związany jest z tym, w jaki sposób będą te dane wyliczane potem. I dla każdego z tego wydatku mamy trzy konta, które przypisujemy do poziomu bilansu, czyli mówimy, do jakiego konta dane wartości będą trafiać, czyli gdzie będzie trafiała wartość aktywów, do jakiego konta będzie trafiało skumulowane umorzenie i gdzie będzie umiejscowiona amortyzacja, czy takiego w jakim rachunku amortyzacji będzie się odkładało. Możemy jeszcze wskazać konto gotówkowe, bo jeżeli chcemy w modelu finansowym d E P M włączyć również obsługę cash flowu i całości związanej z zarządzaniem gotówką, automatycznie model capexowy może zarządzać tym elementem, czyli możemy wskazać, w którym, na którym koncie będziemy pokazywać przepływy finansowe i związaną z nim wypływ gotówki w trakcie wydatków kapitałowych. Co jest jeszcze istotne, tu co widać, tak jakby te kategorie aktywów, to niekoniecznie muszą być takie kategorie aktywów, jak, jakich używamy w bilansu, czy takie kategorie środków trwałych, jakich używamy w bilansie. To mogą być również, tak jak tutaj widać, koszty administracyjne, czy jakieś prace projektowe, architektoniczne, czyli elementy, które są używane jako części projektów inwestycyjnych i później kapitalizowane jako suma tego rodzaju wydatków, czyli możemy skonstruować dużo bardziej złożone modele inwestycyjne, pokazujące, że nie tylko, niekoniecznie tylko i wyłącznie prostą strukturą kont czy rodzajów środków trwałych jesteśmy w stanie to planować, ale również innymi rodzajami wydatków, które później będą sumarycznie kapitalizowane do jakiejś wartości inwestycji. Z punktu widzenia administratora ja mogę jeszcze osiągnąć parę rzeczy do wyliczeń dodatkowych. Mogę też dla każdej z metod określić średni koszt kapitału, ale najciekawsze to, co się dzieje, to już później z punktu widzenia użytkownika końcowego. Użytkownik końcowy może wykorzystywać moduł czy planowania kapitałowego na, na parę sposobów. Podstawowym elementem, ja tutaj widzę w tej chwili jako użytkownik zwykły listę zadań przypisanych dla mnie. Jeżeli uruchomię jeden z elementów planowania kosztów, czyli zadanie, w którym moim celem jest wypełnienie kosztów planowanych tutaj na przyszłe okresy, taka formatka może zawierać wiele zakładek i niektóre z tych zakładek mogą być, mogą dotyczyć modelu capexowego. W tym przypadku dla tego działu controllingu, który wybrałem w tej chwili do zaplanowania kosztów, mam dołączone dwie zakładki, które korzystają z modułu capexowego. Pierwsza to jest wydatki kapitałowe, najbardziej tradycyjne podejście, jakie możemy sobie wyobrazić, czyli te uruchomione wcześniej kategorie aktywów, które są włączone w tym cyklu planistycznym jako dostępne dla użytkowników, mogę wypełnić, czyli mogę powiedzieć, że na przykład dla konkretnego sprzętu I T w marcu chciałbym wydać konkretną kwotę i wpisuję po prostu kwotę wydatku kapitałowego, którą wpisuję na ten konkretny, na ten konkretny element. Co się dzieje? System oczywiście dla każdej z tych kategorii aktywów, w zależności od tego, jak ona jest wcześniej sparametryzowana, wylicza wszystkie konsekwencje wynikające z tego faktu wpisania wydatku konkretnego w konkretnym momencie, w konkretnym miesiącu. Co to oznacza? Że gotówka zostanie pomniejszona o czterdzieści tysięcy, zostanie wyliczona amortyzacja, która trafi do rachunku wyników do moich kosztów i wartość tak jakby środka będzie oczywiście się zmniejszała, bo taka wartość zostanie przypisana jako wartość brutto na początek w momencie pojawienia się tego środka trwałego, a te elementy będą później w tych wartościach zgodnie ze ścieżką amortyzacji, która jest przewidziana dla danego, dla danej jednostki, te wszystkie elementy będą wyliczane. Oczywiście mogę traktować te koszty zupełnie inaczej, to znaczy jeżeli mam standardowe wydatki i powiem, że chciałbym zaplanować tylko i wyłącznie, wiem, jakiś poziom inwestycji na poziomie całego roku, to mogę też oczywiście wpisać taką kwotę na poziomie całego roku i koszty będą automatycznie rozalokowane na wszystkie dwanaście miesięcy, które mam w tym momencie. W danym cyklu, ten cykl to jest cykl planowania na trzy lata, mogę też wybrać sobie kolejny okres, który będę mógł później zaplanować i wpisać te jednostki, te wartości na poszczególne, na poszczególne kategorie aktywów, które chciałbym zaplanować. W tym momencie wszystkie elementy działają się automatycznie, czyli model finansowy D E P M przelicza wartości, które tutaj wprowadziłem, wszystkie wartości odpowiednich kont, gotówka znajdują się i w bilansie, i w rachunku wyników, i w cashflow, jeżeli model ma uruchomioną tą, tą, też tą część. W tym momencie to jest najprostszy sposób zaplanowania i wykorzystania modułu capexowego. Użytkownik w tym momencie po wprowadzeniu reszty kosztów wystarczy, że naciśnie prześlij, czyli zamknie tak jakby tą część, ten krok planowania, dane zostaną przesłane zgodnie z procesem do, do modelu, a użytkownik czy decydent, który jest przewidziany w procesie do zaakceptowania tych kosztów, dostanie informację, że takie koszty powinien zaplanować. Moduł capexowy może być też wykorzystywany w troszeczkę inny sposób do planowania ilościowego, czyli część kategorii, takich, których nie planujemy kosztowo, możemy założyć jako elementy, które są planowane ilościowo. Do tego służy kolejna zakładka, która jest udostępniona tutaj użytkownikowi i mówię o tym, że chciałbym zaplanować ilość notebooków, które chciałbym kupić, czyli tak jakby zgodnie z na ten okres, który planuję, chciałbym rzeczywiście <clears throat> wyposażyć część pracowników w nowe komputery. Co się dzieje? W tym momencie, jak widać, to jest kategoria aktywów, która wcześniej nie była dostępna. Planuję tutaj notebooki w sztukach. Jest przewidziany centralny cennik, taki koszt jednostkowy, który mówi, jakiej, jaki jest koszt w każdym okresie. Ten cennik oczywiście jest planowany przez administratora w ramach tych definicji, które pokazywałem wcześniej, a w tym momencie użytkownik końcowy, takim jakim ja w tej chwili jestem, nie ma możliwości wyboru już tej ceny, może tylko i wyłącznie zaplanować ilość danego środka trwałego, w tym przypadku tych notebooków, które chciałby zakupić w danym momencie. I podobnie, to znaczy tak jakby w tym momencie jedyne co muszę robić, to powiem, że chciałbym w lutym kupić dziesięć i w maju jeszcze pięć. Konsekwencje są przeliczeniowe, automatyczne. Model, ponieważ on funkcjonuje w, w takiej bazie O L A P in Memory, która wylicza wszystkie dane wprowadzone do niej bezpośrednio online i w takim czasie rzeczywistym automatycznie wszystkie dane są wyliczone i nic nie muszę w tej chwili zapisywać w centralnym modelu, już te dane są i mój plan dotyczący ilości zakupów w danych okresach tych notebooków trafia do, do centralnego modelu. Taki pakiet całych kosztów może być dowolnie rozbudowany, to znaczy tych cenników może być wiele, może być wiele kategorii wprowadzanych w, w takim, w takim, w takim planie. Użytkownik jedyne, co musi zrobić, to na końcu przejrzeć te wszystkie koszty, może też opatrzyć takie koszty komentarzem, dołączyć taki komentarz do pojedynczej linii albo opisać całość swojego, swojego budżetu i taką formatkę wysyła później do akceptacji, co powoduje, że automatycznie wszystkie te elementy zostaną zapisane w modelu i zgodnie z procesem następny użytkownik zostanie poinformowany o krokach, które powinien wykonać. Żeby w ten sposób wykorzystywać moduł capexowy, musimy wcześniej przewidzieć, jakiego rodzaju wydatki chcemy udostępnić użytkownikom, jakiego rodzaju kategorie aktywów czy środków trwałych chcemy zaplanować lub też przewidzieć to, że jakiś cennik i w sztukach czy w innych jednostkach miary taki, taki, taki koszt będzie generowany i udostępniany do zaplanowania użytkownikom. Często natomiast wydatki kapitałowe to są wydatki, które chcemy zaplanować w paru krokach, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć wcześniej.
I do tego służą w przypadku D E P M-a połączone możliwości zarówno modelu CAPEX, który jest odpowiedzialny za tą część finansowo-obliczeniową, jest częścią modelu finansowego, ale też funkcjonalności tak zwanych pakietów decyzyjnych, które widzimy tutaj, czyli możliwości generowania dowolnej ilości wniosków czy pomysłów projektowych, które też zgodnie z zasad, czy zgodnie z zasadami czy regułami w danym procesie trafiają do użytkowników. Tu jest przewidzianych dla użytkowników to, co widać, parę wniosków, parę rodzajów pakietów decyzyjnych. I chciałbym pokazać dwa związane z modułem CAPEX-owym. Pierwszy to jest wniosek inwestycyjny, czyli taki najbardziej ogólny pomysł na to, w jaki sposób przedstawić decydentom pomysł na pewnego rodzaju zgrupowane wydatki, czy zgrupowany pomysł na, na projekt. Wybiorę najpierw pozycję, czyli w jakiej wersji chciałbym, żeby ten wniosek dotyczył, jakiej jednostki organizacyjnej i jakiego działu, więc powiem, że jest to, nie wiem, projekt na przykład powiększania sprzedaży i chcemy zainwestować w zwiększenie naszych mocy sprzedażowych dla Departamentu Sprzedaży w, w Europie. Muszę nazwać ten projekt, czyli nazwijmy go jakoś, niech to będzie projekt A B C. I po wprowadzeniu tych parametrów, czyli określeniu jakby miejsca w modelu, w systemie, w który, którego wniosek dotyczy, mogę zacząć planować te dane. Zakładka jest, ilość zakładek na takim projekcie jest dynamiczna, czyli ja najpierw mogę rzeczywiście opisać ten projekt i powiedzieć, jakie elementy chciałbym w nim zawrzeć. Po, następnie mogę w takiej zakładce podstawa finansowa zobaczyć, jakie wartości w tej chwili są zaplanowane, czyli dla tego działu sprzedaży mam już zaplanowane na te przyszłe okresy, których dotyczy ten mój plan, jakieś wartości, one tak się mają do wartości poprzednich, to jest taki jakby tylko i wyłącznie wgląd tak w bieżącą sytuację, czy w aktualną sytuację planu na ten okres, który planuję. Następnie mogę do takiego projektu dopisać parametry, czyli dowolnie wybrane elementy, czyli tutaj mogę zdefiniować na przykład, w jaki sposób wydaje mi się, że ten projekt dotyczący powiększenia sprzedaży będzie przynosił dodatkowe przychody w poszczególnych kwartałach, jakie będą dodatkowe wydatki związane, nie wiem, z pracami rozwojowymi lub też kosztami administracyjnymi i przejść do zaplanowania danych, czyli przede wszystkim do wprowadzeniu danych capexowych. I podobnie, analogicznie do, do takiej tradycyjnej formatki, jestem w stanie w tym momencie przypisać do takiego projektu ilość wydatków, czy wartość kwoty wydatków w poszczególnych kategoriach, w poszczególnych, w poszczególnych okresach i system automatycznie wyliczy wszystkie wartości związane z tymi projektami, z tym projektem i na podsumowaniu finansowym będę widział sumę tej podstawy finansowej, czyli tego, jak wygląda mój plan i nałożone na to wszystkie elementy w tym konkretnym jednym wniosku inwestycyjnym dotyczącym konkretnego, konkretnego, konkretnego projektu w konkretnym dziale. Następnie użytkownik przesyła taki projekt dalej i co jest istotne, w zależności od wartości, które tu wprowadziliśmy, czyli na przykład jeżeli te wartości wydatków kapitałowych przekraczają pewną kwotę, może ten wniosek trafiać do innego decydenta, jeżeli wartości będą poniżej określonej kwoty w procesie, trafią do innej osoby do akceptacji. Te wszystkie elementy w, w, w pakietach decyzyjnych można łączyć i ostatnim przykładem, który chciałbym pokazać, to jest projekt I T, który będzie łączył te wszystkie elementy, czyli jeszcze raz wybierzmy sobie wersję, jednostkę i organizację. Niech to będzie tym razem projekt I T dla marketingu. Dajmy mu nazwę. I w tym momencie mam do określenia plan ilościowy tylko i wyłącznie, który może być mieszanką zarówno danych dotyczących stricte wydatków kapitałowych, jak i danych dotyczących wydatków typowo opeksowych, czyli takich, które nie będą kapitalizowane, a wartość, koszt tego projektu, czy podsumowanie kosztów projektu będą wyświetlane na takiej jednej zbiorczej formatce. I ten przykład widzimy tutaj. To znaczy w takim koszcie I T dla marketingu planujemy ilości komputerów, które chcemy zakupić na taki, dla taki projekt w sztukach i zgodnie z elementami z modułu capexowego będzie tu wyliczana odpowiednie konsekwencje capexowe, ale już wdrożenie, które będzie w roboczodniach, możemy sobie przypisywać w jednostkach i koszty będą wyliczane bez elementów, bez wyliczania capexu i amortyzacji wynikających z tego rodzaju kosztów. I taką formatkę możemy konstruować sobie dowolnie złożoną zgodnie z tym, jaka jest natura konkretnych projektów, czy konkretnych inwestycji, czy konkretnych decyzji, które chcielibyśmy podejmować. W tym konkretnym przypadku mamy w sztukach wyliczane komputery, które chcemy kupić, długość sieci, którą chcemy pociągnąć w danym projekcie i niekapitalizowane usługi I T, doradztwo i wsparcie prawne, które jest do takiego projektu przypisane. Po wypełnieniu takiego projektu i wniosku automatycznie będzie przesłany do następnej osoby, jeżeli ja nacisnę klawisz prześlij.
To jest wszystko, co chciałem dzisiaj Państwu pokazać. Moduł CAPEX ma bardzo dużą moc, która jest ukryta w, i zaszyta w modelu finansowym. Wszystkie elementy, tak jak wspominałem wcześniej, z naszej praktyki w procesach budżetowych, w procesach planowania i budżetowania, często traktowane jakąś boczną ścieżką albo wręcz pomijane z punktu widzenia procesu budżetowego, tam gdzie skupiamy się najczęściej na takiej postaci zarządczej tych danych, na rachunku wyników i pomijamy te elementy związane z inwestycjami, kapitałem i gotówką. Można w przypadku D E P M-a bardzo łatwo połączyć z systemem i z całością tego procesu można łatwo włączyć planowanie wydatków kapitałowych na, na, do, do całego procesu i uruchomić model, moduł CAPEX. To jest wszystko, co chciałem dzisiaj Państwu pokazać. Bardzo dziękuję za uwagę, za wysłuchanie webinaru i życzę miłego dnia.